Moi drodzy uczniowie, dzisiaj pokażę Wam, jak napisać list do Świętego Mikołaja. Właściwie każdy list możecie napisać w ten sposób, ale jakoś nie sądzę, żeby wiele takich form wyszło spod Waszych długopisów, bo kto dzisiaj pisze listy? Niektórzy z Was mogą też stwierdzić, że do Mikołaja również nie opłaca się pisać. Uwierzcie mi, opłaca się. Zawsze lepiej wyjdziecie na tym, że uwierzycie w niego, niż jeżeli byście w niego nie wierzyli. Tak to już jest. Wierząc, niczego nie tracicie. Gdy będziecie starsi, poznacie podobną myśl pod hasłem zakładu Pascala. Ale wracając do tematu, jak napisać list? Teraz widzicie przed sobą schemat listu. To taki bardzo ogólny zarys, który pokazuje, jak powinniście umieścić poszczególne elementy listu na waszej kartce. Oczywiście nie oznacza to, że wasz list ma zająć jedną stronę, może zająć ich 3 czy 4, bez problemu. Co my tutaj mamy? Na początku z prawej strony wpisujemy miejsce, w którym piszemy list. Następnie zapisujemy przecinek, on jest bardzo ważny, i zapisujemy datę pisania listu. Kolejny prostokącik, ten na środku, to taki zwrot do adresata, zwany nagłówkiem. To tutaj jest miejsce na kochany święty Mikołaju, droga ciociu, kochana Zosiu. Następna część to wstęp. Od czego zacząć pisanie listu? Właściwie nie mogę Wam narzucić tego, od czego należy zacząć, ale takie pytania, podpowiadajki myślę, że nie zaszkodzą. Można napisać, dlaczego właściwie piszemy. Czy nasz list nie stanowi może odpowiedzi na jakiś list naszego dzisiejszego adresata? Możemy też zasygnalizować, o czym będzie ten list. Jeżeli przyjdzie nam coś innego do głowy, na przykład zapowiedź, że ten list będzie długi, jak najbardziej tutaj umieszczamy. Tutaj jeszcze nie opisujemy tego, co się u nas wydarzyło. To jest wstęp, dosłownie 3 zdania. Następnie przechodzimy do rozwinięcia. I teraz widzicie, że u mnie tutaj pojawiły się 3 prostokąciki. Tych prostokącików tak naprawdę może być znacznie więcej, może być też jeden. To zależy od tego, ile tematów macie do poruszenia ze świętym Mikołajem. Jeżeli chcecie opisać mu tylko jedną swoją przygodę, wystarczy Wam jeden akapit. Jednak jeżeli chcecie opisać o kłótni z koleżanką czy o ostatnich zawodach sportowych, to tych akapitów będziecie potrzebowali więcej. Zasada jest bardzo prosta. Jedna myśl to jeden akapit. I na koniec zakończenie. Tu możemy napisać, dlaczego już kończymy, bo może akurat obiad się nam przypala i ewentualnie czy czekamy na odpowiedź. Jeżeli mamy w planie spotkanie z nim, również możemy tutaj to napisać. Później możemy go jeszcze uściskać, pozdrowić i ucałować. Na to mamy miejsce z prawej strony i koniecznie musimy się podpisać. A co jeśli przypomnimy sobie o czymś ważnym po podpisaniu listu? Jest specjalna formułka dla zapominalskich, tak zwane postscriptum. Zapisujemy je literkami PS, koniecznie bez kropek i bez myślnika, dokładnie tak jak widzicie na dole ekranu.
A teraz zobaczmy, jaki list napisała mała Ewa do Świętego Mikołaja. Warszawa, 1 grudnia 2023 roku. Tu tylko zwrócę uwagę na zapis miesiąca. Zobaczcie, że to jest pierwszy dzień grudnia, nie pierwszy grudzień, bo grudzień w ciągu roku jest tylko jeden. List rozpoczynam nagłówkiem Kochany Święty Mikołaju. Tu koniecznie wielkie litery, ponieważ na pewno tego Mikołaja kochamy. Nasz wstęp. Ostatni mój list do Ciebie napisałam prawie rok temu. Sama nie wiem, dlaczego nigdy dotąd nie odezwałam się wiosną czy latem. Tradycja to jednak tradycja, prawda? Dziś spróbuję nadrobić wszystkie zaległości. Przygotuj się na kilometrowy list. Jak na wstęp, całkiem nieźle. Przechodzimy do rozwinięcia. Zobaczcie, w rozwinięciu będą trzy akapity, to znaczy, że poruszone zostaną trzy tematy. Na poprzednim slajdzie widzieliście takie nadgryzione prostokąciki. To właśnie znak, że każdy akapit rozpoczynamy takim wcięciem. Przesuwamy troszkę nasze pismo w prawą stronę, na przykład na grubość jednego paluszka, żeby pokazać, że rozpoczynamy nową myśl. Czytamy. Jestem już uczennicą czwartej klasy. Wciąż chodzę do tej samej szkoły, ale w klasie mam nowych kolegów. W planie też pojawiły się zmiany. Każdą lekcję mam z kimś innym. Dobrze sobie radzę, ale czasem brakuje mi ciepła pani Halinki z zeszłego roku. Druga myśl, zupełnie niezwiązana z tą pierwszą. Przeczytałam już pierwszą lekturę. Zrobiłam to zupełnie sama. Była to Akademia Pana Kleksa. Muszę przyznać, że historia jest wciągająca, choć zakończenie okazało się trochę zaskakujące. Może mógłbyś przynieść mi w tym roku jakąś książkę, która by mi się spodobała? Wiem, że sporo starszych dzieci czyta teraz Wojowników i Spirit Animals. Jeśli postanowisz sprezentować mi którąś z nich, to bardzo się ucieszę. I kolejna myśl. Chcę Ci powiedzieć, że uwielbiam plastykę. Kredki i farbki, które dostałam od Ciebie w ubiegłym roku, często mi się przydają. Zosia często zapomina o przyniesieniu swojego zestawu, to wtedy się z nią dzielę. Może i w tym roku znalazłbyś dla mnie coś podobnego? I tematy nam się wyczerpały, więc trzeba się powoli żegnać. Muszę już kończyć, bo przede mną jeszcze nauka na sprawdzian z przyrody. Mam nadzieję, że z mojego listu nie wyszła zwyczajna lista. Czekam na jakąś odpowiedź od Ciebie i oczywiście na Twoje odwiedziny. Ściskam Cię mocno. Ewa. A tu jeszcze coś nam się przypomniało. Uwaga, PS. Gosia z czwartej A mówi, że nie istniejesz. Kto w takim razie spełniałby moje coroczne marzenia? I niestety przypomniało nam się coś jeszcze, więc dopisujemy PPS. Pierniczki już na Ciebie czekają. Jeszcze jest jedna ważna rzecz związana z listem. Zobaczcie, zakreśliłam na niebiesko tak zwane zaimki, czyli takie wyrazy, którymi zastąpiłam świętego Mikołaja. Ciebie, ci i twoje. Z szacunku do niego musimy oznaczyć go wielką literą. Oczywiście nie ma znaczenia, że odbiorcą jest święty Mikołaj. Do każdego odbiorcy musimy zwrócić się właśnie w ten sposób. Napisanie tych wyrazów małą literą to niestety błąd ortograficzny. Na koniec przypomnę Wam tylko, że święty Mikołaj czeka na Wasze listy, a nie na listę życzeń. List i lista to zupełnie dwa różne rzeczowniki. Dziękuję Wam serdecznie. Mam nadzieję, że otrzymacie wymarzone prezenty. Do zobaczenia.